Moja córka świętowała urodziny ze wszystkimi, oprócz mnie. Ale niespodzianka, którą przygotowałam, sprawiła, że ona...
Zawsze wierzyłam, że miłość matki jest na tyle silna, by utrzymać cały świat. Ale tamtego mroźnego wieczoru w Warszawie zrozumiałam, że nawet najczystsza miłość może się wyczerpać, jeśli jest zbyt często raniona. Nazywam się Helena Kowalska. Mam 54 lata i choć wiek ciąży na kościach, to najbardziej doskwiera mi zmęczone serce. Wychowałam córkę samotnie, odkąd skończyłam 18 lat. Jej ojciec, Marek, zniknął, zanim zdążył ją zobaczyć po raz pierwszy.
Pracowałam w dwóch domach. Prałam, gotowałam, sprzątałam. Wszystko po to, by Aneta miała to, czego ja nigdy nie miałam. Od dziecka marzyłam, by była szczęśliwa, by mogła się uczyć, jeść dosyta, nosić ładne ubrania. I udało mi się. Kosztem popękanych dłoni i nieprzespanych nocy. Kiedy dostała się na Uniwersytet Jagielloński w Krakowie, płakałam, jakby całe moje cierpienie miało wreszcie sens. Myślałam, że koszmar się kończy, a tak naprawdę dopiero zaczynała się moja samotność.
Aneta zaczęła się zmieniać. Proste ubrania, które jej kupowałam, przestały wystarczać. Moje rady, kiedyś przyjmowane z czułością, stały się powodem do śmiechu wśród jej znajomych. Duma z bycia córką sprzątaczki zamieniła się w wstyd. A ja, ślepa z miłości, udawałam, że tego nie widzę, bo serce matki zawsze znajduje wymówkę, by nie przestać kochać. Ale tego, co wydarzyło się w dniu jej urodzin, nigdy nie zapomnę.
Spędziłam cały dzień, przygotowując prosty, ale pełen miłości stół. Upiekłam jej ulubione ciasto, czekoladowe z truskawkami. Udekorowałam mały salon balonami kupionymi w centrum i rozłożyłam nowy obrus, zachowany na wyjątkową okazję. Czekałam. Obiecała, że przyjdzie wcześnie. Patrzyłam na zegar dziesiątki razy, poprawiając włosy, wyobrażając sobie jej uśmiech, gdy zobaczy wszystko, co przygotowałam. Ale godziny mijały. 7, 8, 9 wieczorem i nic. Aż w końcu telefon zawibrował.
Mamo, zjedz resztki z lodówki. Nie wracam dziś do domu, świętuję z wyjątkowymi ludźmi.
Te słowa przecięły mnie jak nóż. Czytałam je w kółko, mając nadzieję, że to żart. Ale zaraz zobaczyłam jej zdjęcie na relacji. W eleganckiej restauracji w centrum Warszawy, wśród znajomych, śmiejąc się i wznosząc toast. Miała na sobie tę samą drogą sukienkę, którą kupiłam na raty. Siedziałam sama, patrząc na ciasto, które zaczynało się zapadać, i czułam, jak coś we mnie umiera. To nie była złość. To była pustka. Zmęczenie po latach bycia ignorowaną i niedocenianą.
Płakałam. Płakałam tak długo, aż gardło mnie piekło. I między jedną a drugą łzą obiecałam sobie, nigdy więcej nie pozwolę się tak traktować. Następnego ranka spakowałam walizkę. Kiedy wróciła do domu, jeszcze pachnąca drogimi perfumami, zatrzymała się w drzwiach, widząc mnie gotową do wyjścia. Mamo, co to ma znaczyć? Dokąd idziesz? Spojrzałam jej w oczy. Po raz pierwszy bez błagania o miłość.
Daleko, Aneto. Bardzo daleko. Żartujesz, prawda? Nie. Mam dość utrzymywania twoich zachcianek, kiedy traktujesz mnie jak ciężar. Od dziś każda z nas idzie swoją drogą.
Czynsz jest opłacony do końca miesiąca. Potem radź sobie sama. Wyszłam, nie oglądając się za siebie. Zamieszkałam w małym mieszkaniu pożyczonym od przyjaciółki, która wyjechała za granicę. Było skromne, ale po raz pierwszy od dawna moje.
Znalazłam pracę w małej piekarni, której właścicielem był pan Stanisław Nowak, wdowiec o dobrym sercu traktujący mnie z szacunkiem. Z biegiem dni ból zamieniał się w siłę. Odkryłam radość dbania o siebie, kupowania rzeczy, które sprawiały przyjemność mnie, nie jej. Tymczasem życie Anety zaczęło się rozpadać. Znajomi zniknęli, karta kredytowa się przepełniła, a właściciel mieszkania, w którym mieszkała, przyszedł do mnie, bo nie zapłaciła ani grosza.
Dzwoniła wielokrotnie. Nie odbierałam.
Aż pewnego dnia pojawiła się w piekarni. Blada, wycieńczona, z pustym spojrzeniem. Podeszłam powoli, trzymając filiżankę kawy. Mamo, przepraszam, pomyliłam się. Milczałam.
Tym samym milczeniem, którym mnie wtedy zraniła. Mamo, nie mam domu, nie mam pieniędzy, nie mam nikogo. Zostałaś tylko ty. Wzięłam głęboki oddech.
Zabawne, córko. Ja też miałam tylko ciebie. Ale ty zamieniłaś mnie na wyjątkowych ludzi. Zaczęła płakać.
Powiedziała, że żałuje, że chce wrócić do domu. Spojrzałam na nią poważnie. Możesz zacząć od nowa, Aneto, tak jak ja zaczęłam.
Ale między nami nic już nie będzie takie samo.
Objęła mnie ze łzami. Pozwoliłam jej. Bo matka przebacza, ale nie zapomina. Tego dnia zrozumiała wartość miłości, którą odrzuciła. A ja pojęłam, że czasem największym darem, jaki matka może dać, jest nauczyć, że nawet miłość ma granice.
I wtedy zrozumiałam w tej chwili ciszy i łez, że czasem największym darem, jaki matka może dać, jest nauczyć, że nawet miłość ma swoje granice. Nie dlatego, że przestała kochać, lecz dlatego, że nauczyła się kochać również samą siebie.
Podczas tego ponownego spotkania, wśród słodkiego zapachu świeżo upieczonego chleba i przenikliwego chłodu ulic Warszawy, pojęłam, że moja córka Aneta wreszcie zrozumiała lekcję, którą życie próbowało jej przekazać tyle razy. Urodziny, których nigdy nie chciała spędzić ze mną, stały się dniem, w którym najbardziej pragnęła mojej obecności. Ale ironicznie to właśnie był dzień mojej prawdziwej uroczystości, święta mojej wolności.
Gdy płakała skruszona w moich ramionach, czułam, że coś we mnie się goi. To samo serce, które kiedyś krwawiło z samotności, teraz biło spokojnie, w harmonii. Zrozumiałam, że miłość matki nie mierzy się tym, ile potrafi znieść, lecz chwilą, w której decyduje się uwolnić od bólu, który ją niszczy. Czasami ci, którym dajemy najwięcej miłości, uczą nas znaczenia niewdzięczności. Ale Bóg nigdy nie śpi. On widzi wszystko i w odpowiednim czasie ustawia wszystko na swoim miejscu, nawet złamane serce matki.
Dziś, gdy spaceruję po ulicach przykrytych śniegiem, czuję, że zostawiłam za sobą nie tylko dom, ale i część siebie, która była uwięziona w bólu. Teraz jestem cała, prosta, wolna i spokojna. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, zostaw serce w komentarzach i napisz: miłość matki zasługuje na szacunek. Udostępnij tę historię, aby przypomnieć światu, że żadna matka nie powinna być zapomniana, bo jej miłość jest fundamentem życia, tym, co wszystko podtrzymuje, nawet gdy reszta się wali.
A ty, czy poświęciłaś się kiedyś dla kogoś, kto o tobie zapomniał, gdy najbardziej tego potrzebowałaś? Opowiedz swoją historię i podziel się tą, by nikt nie musiał uczyć się wartości matczynej miłości zbyt późno.